Dzień dobry. Powitać was wszystkich. Piątek. Piątek, piątunio. Zaczynamy robotę. Trochę późno. Ja już, no kurde, może i nie już, dopiero wczoraj przyjechałem na Gądki, no ale zwolnienie nie pykło. Dopiero teraz 9:00. Kurde, za daleko. Dobra. 9:00 czy 10:00? 9:05. 9:05 i weszło. Dramat. No ale nic z tym nie zrobimy. Jest jak jest. Czekajcie, jeszcze ta druga strona. Zabezpieczymy od razu tutaj, żeby było. Kurde. Jo. Jo. Można pobierać. W końcu lampeczki zakończyłem robić, więc spoko. Dobra, co tutaj jeszcze potrzeba? No, kask, kamizelka. Kask, kask, kask. Tu jesteś, dobrze. Kamizelka. Zewnętrzne drzwi są otwarte. Które, kuźwa? Otwierałem coś? A, może niepotrzebnie jak wychodziłem, kurde. A, kurwa. Otworzyłem może z przyzwyczajenia, ale jakie przyzwyczajenia, jeżeli, kurde, rękawiczki mam w środku, no nie? No nic. Dobra. Się wszystko chyba porobiło. 2 minutki, więc można jechać. Ale z tymi lampkami walczyłem, powiem wam szczerze, kurde, cały postój na tym. W domu. Niestety. Niestety, kurde, no. To wczoraj, to w czwartku. A przyjechałem w sobotę. W sobotę w sumie nic nie robiłem. W niedzielę to był ogólny brak roboty. Znaczy, wiecie, ogólnie zrobiłem sobie wyjebkę.
W poniedziałek coś, kurde, załatwiałem, robiłem. No i tak w sumie od wtorku coś robię, no nie? O, poczekajcie, zaraz pobierzemy, pogadamy. Co Fado, gorąco, co? Jest tak niemiłosiernie gorąco, że to kurde dramat. Jest tak duszno. O, ja już załadowany. Ile? 35 stopni mi pokazuje. Czy tyle jest? Cholera wie, ale załączymy klimę. Bo to jest totalna niewyruba. Niewyruba. To jest dramat. Co tutaj się dzisiaj dzieje? Klima musi non stop chodzić, no nie? A fadolec, jak to fadolec, leży i odpoczywa. Dobra. Zbieramy się na ten Hamburg. Jest już jakaś jedna pierwsza robota, ale szkoda, że to nie jest na weekend. Tylko stricte jedziemy na weekend do Hamburga, no nie? Słabo. Miało się to nadzieję, no ale stwierdzili, że lepiej od poniedziałku coś planować. Na poniedziałek, o, może tak. W sumie, kurde, no. No na poniedziałek, tylko że kurde, no. Króciusieńkie to, króciusieńkie, bo to do Berlina. Zobaczymy, jak to będzie iść, bo to jest, kurde, no, tak zwany moloch. Nie będę mówić póki co. Albo ja, albo Maciej załaduje to. Zobaczymy. Może wolałbym ja, bo to kurde, nie wiadomo, czy to zdejmą, czy nie zdejmą tego pierwszego dnia. Nie wiem. Zobaczymy. Okaże się. Maciej załadowany. Też już rusza. My ruszamy. Na razie musisz trochę uzbroić się w cierpliwość przez te małe wyboje. Więc dobra, wichrowa zahaczona. Nawet się nie zatrzymałeś, wiesz? Nawet się nie zatrzymałeś. A. Chu z tobą, chu z tobą. Dobra. Puste zbiorniki, jak to zawsze bywa przy wyjeździe. Storage.
Idź tam na dół, Fado, gdzie tutaj na górę? Na dół idź, bo przecież kurde no. Słońce będzie cię walić. W sumie teraz może to nie, jak w drugą stronę będziemy jechać. No. W sumie już mamy 13. Załadować mam wprawdzie szybko się załadowało. Na załadunku to ja spędziłem ponad godzinę, to ja czekałem, aż mnie wezmą. Byłem o 10, 11, no ponad 2 godziny spędziłem tam na miejscu, więc jest jak jest, proszę Państwa. A powiedzmy do celu, cel, pokaż cel. Powiedzmy, szukaj, szukaj. Ostatnie. Hamburg, Hamburg, Hamburg. Hamburg, Niemcy, ale to jest, pokaże mi nie to. Tutaj zobaczmy, tu jest zjazd. No dobra. Wejdźmy do samego Eurogate'u. Aczkolwiek nie potrzebuję, no ale... Jedź. Jeszcze mamy, proszę Państwa, 570 km. Pokazuje, że na 20:23, no ale to jeszcze pauza będzie. 7,5 godziny. O Jezu. Dramat. No, rozładuję to i zobaczymy, kurde. Co dalej? Czy pojechać załadować ten kontener? Może i pojechać załadować do Dusa. W Dusie załadunek. Kolejówka. A załadować i już mieć spokój, kurczę, na poniedziałek, no nie? Ile ja tu mam tonów? 11. 11 ładunków. Więc dobra. Proszę Państwa, jedziemy, jedziemy w stronę Niemiec, no nie? Akcja tankowania. Najlepsza czynność. No cóż. No, ogólnie tak one się prezentują, bo tutaj to też wymieniałem, bo przecież był inny producent i to było wymienione. One są strasznie krótkie, powiem wam, wiecie? Tak kurde, ma to swoje jakieś tam kapturki, no nie? Ale ciężkawo, ciężkawo. Musiałem poszerzyć troszeczkę dziurki. A, to tam troszkę, na 20. No i tutaj uszy też są wymienione. Pod uszy, w sensie to zaczepisty mam druciarski sposób. Bo poprzednik to miał trochę lepiej rozwiązanie. Tutaj to też jest druciarstwo. No i tutaj.
Je obciąłem, dopasowałem i je tutaj włożyłem. I one są zmiennokolorowe, no nie? No. Więc na jednego pstryka są pomarańczowe. Więc tak to właśnie wszystko wygląda. Cały zestaw prawie w Fristomie. No i jak to wygląda? Efekt nocny. To wam pokażę efekt nocny. Ale mi się wydaje, że ciut za mocne są te kurde, co mam na masce, no nie? Ciut za mocne. Ale jest jak jest. Inaczej tego się nie zrobi. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co chcę powiedzieć? No one bardzo biją. Strasznie. No tak samo jak są żółte, no nie? No tylko tam już mi jedna lampka poszła. A trzeba tutaj też to jakąś zamówić. Czy tą co jest? Nie wiem. Aczkolwiek fajnie byłoby te. Tylko są mocne strasznie. Bo tak to by się też je na żółto zrobiło. Te halogeny się na żółto przemieniają, więc kurde tutaj więcej żółtego. Byłoby fajnie. Tylko właśnie szkoda, że trzeba im powiedzieć, że w razie co, no to nie jest mrożone szkło, tak jak wcześniej miałem, żeby mogli tutaj zrobić zmiennokolorowe. Powiem wam, że miałoby to wzięcie, na pewno, bo bym sobie wziął. No, czekajcie, tu już się napełniło do końca? Chyba tak. Więc takie byłoby fajne, bo jak już dają te obrysówki zmiennokolorowe, to czemu tamtego nie wymyślić zmiennokolorowego, no nie? Jak myślicie? Lepiej by było to? Bo mi się wydaje, że fajnie by było. Naprawdę. No. Mnie to by się podobało. Taki Holland style, no nie? Jak potrzeba, to jest na biało, a jak nie, to jest na żółto. A dużo osób właśnie robi w ten sposób. <clears throat> Znaczy robi. Ma na żółto. A wiecie, a w razie co, czy coś policja, czy nie policja, przełączyć to na białe albo w ogóle wyłączyć, no nie? Bo nawet jakby poczekajcie, jak to się mówi, przy badaniu technicznym, jeżeli widzi, że są jakieś żółte światełka z przodu, to nie chcę, bo to nie jest odpowiedni kolor, no nie?
Chyba że wystarczy je wyłączyć, no nie? Albo je zakryć. No ale... Jest jak jest. Ale w końcu zrobiłem wyłącznik, że te uszy mi się nie świecą. Podczas gdy się je ma na dziennych, ani kiedy się włączy, kurde, stacyjkę, tak? Bo muszę stacyjkę włączyć na zapłon i wrócić, no nie? Na pierwszy stopień. Żeby to mi uszy wtedy gasiły się, bo one były pod światełka, pod przycisk, no nie? Znaczy światełka, kurde, pod podświetlanie przycisków, o. I to nie było fajne. Ale wtedy to też to wszystko na szybko robiłem. Na szybko, szybko. A tutaj ile się bawiłem, to całą deskę rozebrałem, to, jest. Schodziło się, naprawdę. Schodziło się, a to niemiłosiernie. Pompuję i pompuję i bo dopompować nie mogę. No ale pewnie znając życie się przelewa cały czas, no nie? Do drugiego zbiornika. Dobra. A przechodząc na drugi, będziemy jechać dalej. Jeszcze pójdę tutaj sobie do Biedrony. Jeszcze tam przypomniało mi się o jednej rzeczy. Biedronka, no i Wiona Niemcy. Czekać na pana Macieja. A jak dojedzie. Już on jutro będzie. Po południu prawdopodobnie. Na Hamburgu. Więc taka jest kolej rzeczy, no nie? No. Ledwo wyjechałem, czekajcie, z Poznania. I już deszcz napierdzielał, no nie? A go myłem. Myłem go, odświeżyłem, bo chciałem to w domu, ale w domu nie miałem czasu. No zobaczcie, to jest po chemii, po myciu. I to nie jest nabłyszczone niczym jeszcze. To jest wszystko cały czas lumi, wisi. No tutaj to bardziej się świeci niż ta, z tego względu, że ta mniej się kręci, tak, bo więcej podniesiona jest, no ale kurde, no zobaczcie, no. Dosłownie czarna, czarna opona, no nie? Taka półświecąca ta jest. Mówię, a ona dostała chemię. Teraz. Tak jak tamte też, no tam widać trochę lekką różnicę, no nie? No ale kurde.
Tylko poprawiać, poprawiać i naprawdę ma się ładne opony. Czarne, takie błyszczące. Robi to robotę, nie powiem. Bardzo robi to robotę. Dobra, jedziemy, jedziemy, tankujemy i jedziemy.
Just let a man breathe and just hush so my mind could just see, so my mind don't erupt. At times I feel I can't get enough, but I sip a double cup and I spin a couple dubs. Sending out some love to my blood, to my girl, to my buds, to the homie up above. And no more time for bigging up to these fakes who ain't around when the time's getting rough.
6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes. 6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is lies. Everybody been fake, all I see in their eyes.
Ręczny jeszcze. Sprawa z Eurogate'em jest załatwiona. Szybko, nawet w 11, prawie 12 minut się udało, proszę Państwa. Dobra, i tak właśnie cały czas się biję z myślami, czy jechać, pobierać, czy nie jechać, pobierać. Z jednej strony już będzie to na ramię. W sumie dużo takiego, powiedzmy, pobocznego kilometrów, tak no, w sumie z 20 więcej się zrobi. No ale już będzie człowiek spokojniejszy. Już ma. W poniedziałek to tylko obliczy czas, o której można wyjechać, więc chyba będzie spoko. Mam taką nadzieję. Już dawno na Eurogate mnie nie było, powiem wam szczerze. Kurde. Ale coraz większe dziury się porobiły. To co mogę zauważyć i ocenić. Jakoś swobodnie. Droga poszła, mam 2,40, więc ogarnie to się wszystko. Ogarnie się. Będzie spoko. No, to jadę tam. Pobiorę tego dusa i jadę na pauzę. Tam. Czegoś chyba nie mogę zrozumieć. Naprawdę. Czemu? Raz jest w tą stronę, raz jest w tą stronę. No przecież kuźwa. Co im tutaj zależy? Trąbniesz mi tutaj, czy nie trąbniesz?
Nie trąbłeś. Dobrze, poczekajcie. A, miałem zobaczyć, ile to tak... A, przecież tutaj mogę zobaczyć, jaka jest waga tego kontenera. 11 ton. Czyli nie jest tak sporo. Jest idealnie, że tak powiedzmy. Pierdzielę was, zdejmuję. Bo jestem na jedynce, no nie? W dusie. I mówię, tak jakby... Kurde, no nie wiem. No wiecie, z tej strony się zdejmowały kiedyś, ale to mi się wydawało, że... A, dobra. Ustawiłem się z tej strony, tak? Po prawej stronie. Mówię, okej, no przecież sam jestem. Będzie okej. No nie było okej. No kurde, no wziął kontener, przejechał do tej strony i py, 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 trąbi, no nie. Ja mówię, co by ci to dało, a poza tym tutaj jest strzałka, że tędy się przejeżdża, no nie. No ale kij ci w ucho, albo w oko, albo i w dół. Jakby naprawdę by była jakaś kolejka, to ja rozumiem. Ale czemu tu tak? Z trójki? To właśnie nie jesteś z tej strony, z lewej strony, tylko z prawej strony i to... Bądź mądry i pisz wiersze, no nie? No, ale najważniejsze, że już jest załadowane. W biurze szybko to poszło, bo to nawet w 3 minuty. Poszedłem na górę. Dałem papierek napisany ręcznie, numer kontenera, booking. No. I koleś od razu mach, mach, pyk, pyk, proszę, pytaj. Jeden, pierwszy, dziesiąty. Okej, nie ma problemu. Więc dobra. Dobra. No to idziemy na tego Georga. 23:04. Na Georga otworzymy sobie piwko. Pójdziemy na spacer, bo ten to już nie wie, czy spać, czy siedzieć, czy patrzeć się na mnie. <laughs> Huk z tym. 40. Niech będzie, niech patrzy. Może się popierdala tutaj, a nie. Ech. Trzeba zapamiętać. Na jedynce lewa strona, na trójce prawa strona. Dobrze mówię? Chyba tak. No. Nie wiem, od czego to zależy. Naprawdę. No jeszcze na dwójce mi nie było, więc nie wiem. Więc nie wiem. Ale dobra, mniejsza z tym.
Mniejsza z tym, najważniejsze, że można już sobie swobodnie jechać. W poniedziałek, no lepiej by dzisiaj byłby problem, no nie? Potem w poniedziałek by wszystko, powiedzmy, załatwiali, no nie? Niż w poniedziałek odpalasz się, przyjeżdżasz, jest problem. No tak to sobie o 10 wyjadę w poniedziałek, ponieważ co? To jest na 15. Rozładunek w Berlinie. No, przy dobrych wiatrach to 3,5 z Georga? No, 3,5 godziny się jedzie. Tak będzie. Będzie, będzie. No, więc na spokojnie będzie można sobie rano wstać. Śniadanko, kawka, toaleta. I wio. Miejmy nadzieję, że tam akurat to będą tak faktycznie patrzeć awizacyjnie i że to będzie szybki rozładunek. No to byłoby super, super, super. No i w poniedziałek 700 km będzie pokonane? Będzie. Tylko właśnie, kurde, jakiś depot jest. Kurde, już nie wiem, co za depot jest. Ale jakiś depot do zdania w Hamburgu. Więc się zobaczy. Zobaczę. Coś mi ta nazwa mówi, ale już kurde, musiałbym zobaczyć, gdzie to jest dokładnie. No, to w wolnej chwili sobie popatrzę. Tyle. No nie? No. Więc jedziemy na pauzunię. Jutro będziemy wyczekiwać, oczekiwać pana Macieja. Jutro około tak. Ja liczyłem, że tak około 13, 14 by był. Zakup jest. Na posiadówę. Żarło też mam. Bo jakie tam skrzydełka i karczak jest zakupiony. No. Więc jak da radę, to i grilla się zrobi, bo ogólnie dzisiaj, kurde, wyjechałem z tego Poznania. Po Poznaniu się kręciłem. Tu macie bardziej Tarnowo Podgórne i Wichrowa. To... Nie no, tu jest z tego strony też można jechać. Było 30, tak jak mówiłem, 35 z Wichrowej, tak? Potem to no oczywiście pewnie się nagrzał ten cały ten... Jakby to powiedzieć, nagrzane było z powierzchni płaskiej, że tak powiem, jeszcze tak przeciwnie. Z podłoża i pewnie się nagrzał, bo jak już wyjechałem na autostradę, to było 33 stopnie, no nie?
No, potem spadło na 20 podczas deszczu, potem wróciło na 32. W Berlinie 28, 28, 27. A z Berlina wyjechałem gdzieś wysokość, a tam gdzie pauzę sobie robiłem na 200 kilometrze. To było, kurde, już jak się zatrzymałem, to już było 17-18 stopni. I na razie jest 16. Więc fajnie, bo nie jest nagrzana kabina. Więc będzie się elegancko spać. No. Jest dobra. Będziemy na pauzę. Jeszcze dodam, że mamy właśnie zamknięty most. Dosłownie nawet się nie rozpędziłem do 90. Bo i ponieważ jak przejeżdża jakiś gabaryt, ciężki, ciężki transport powiedzmy, to zawsze ten mostek tutaj przed Wedlem zamykają. Ale po co, co i dlaczego, nie mam pojęcia, powiem wam szczerze. Nie mam pojęcia, po co to zamykają, ale zamykają jedną stronę. Nawet jak jedzie z przeciwka, to naszą stronę zamykają, no nie? Więc pewnie 10-15 minut jeszcze przedłuży mi się czas pracy, znaczy czas pracy, no przedłuży mi się czas do pauzy, no. Niedobrze.